Odszkodowanie w sprawach dotyczących zaniedbań procesowych, w sprawach opiekuńczo-wychowawczych zależy od kilku kluczowych czynników i może obejmować zarówno zadośćuczynienie za straty moralne, jak i rekompensatę za straty materialne. Witam Was serdecznie, ja nazywam się Barbara Anna Błaszak i jestem międzynarodowym interwentem systemowym po studiach podyplomowych z interwencji systemowych, jak i wielu warsztatach, kursach, między innymi z neuropsychologii, jak i psychotraumatologii. Kwota zadość, zadośćuczynienia zależy od okoliczności sprawy, od szkód wyrządzonych dziecku i rodzicowi, a także od tego, jak powoż-, poważne były uchybienia urzędników sądowych, prokuratorskich, policyjnych. Oto, co można uzyskać i co wpływa na wysokość odszkodowania. Odszkodowania za straty moralne. Jeżeli wskutek zaniedbań dziecko doznało przemocy, cierpień psychicznych lub emocjonalnych, czyli alienacja rodzicielska, a rodzic został pozbawiony możliwości opieki lub kontaktu z własnym dzieckiem, kwoty w tego typu sprawach mogą wynosić od dziesięciu tysięcy złotych do kilkuset tysięcy złotych, w zależności od skutków dla dziecka i rodzica. Co bierze sąd pod uwagę? Skalę cierpienia dziecka, skalę cierpienia rodzica, rozpad więzi rodzinnych, długofalowe skutki dla zdrowia psychicznego dziecka i rodzica. Rekompensata za straty materialne. Jeżeli działania lub zaniedbania urzędników doprowadziły do strat finansowych, na przykład koszty terapii dziecka, prawników, leczenia psychiatrycznego, utracone zarobki rodzica, można domagać się zwrotu tych wszystkich kosztów. One muszą zostać udokumentowane. Typowe kwoty wynoszą od kilku tysięcy złotych wzwyż. To jest w zależności od wydatków, które ponieśliście. Przykłady zaniedbań, które mogą wpłynąć na wysokość odszkodowania. Brak diagnozy przemocy. Przekazanie pełnej opieki rodzicowi stosującemu przemoc, w tym alienację rodzicielską. Ignorowanie opinii ekspertów. Brak reakcji na zgłoszenie przemocy. Gdzie dochodzić tego odszkodowania? Droga krajowa to jest powództwo cywilne przeciwko państwu reprezentowanemu przez sąd, M O P S, kuratorów lub inne instytucje. W przypadku skarg na zaniedbania procesowe składaj, składanych do sądu krajowego odszkodowania mogą wynosić kilkanaście do kilkuset tysięcy złotych, ale zależy to od dowodów i skutków działań urzędników. Europejski Trybunał Praw Człowieka, mówiłam o tym w poprzednim filmie, skarga do E T P C z artykułu ósmego, czyli prawo do życia rodzinnego, oraz artykułu trzeciego, zakaz tortur i nieludzkiego traktowania, jeżeli przemoc miała miejsce.
Następnie w wyrokach E T P C odszkodowania zwykle sięgają od dziesięciu tysięcy do kilkuset tysięcy euro. To może być też kilka milionów, ale to wszystko zależy od tego, co udokumentujecie i jakie straty poniosło wasze dziecko, jakie straty ponieśliście wy jako rodzina. Przykłady orzeczeń z wysokimi odszkodowaniami w sprawach o naruszenie z artykułu ósmego Europejskiej Konwencji Praw Człowieka dotyczących złego przydzielenia opieki lub braku ochrony dziecka przed przemocą, w tym alienacją rodzicielską, E T P C wielokrotnie zasądzał odszkodowania w wysokości od pięćdziesięciu do pięciuset tysięcy euro. W Polsce sądy cywilne przy-, przyznają niższe odszkodowania, ale udokumentowane koszty, te terapie, pomoc prawna, leczenia, dojazdy, na przykład kiedy dziecko musieliście poszukiwać wskutek alienacji, są kluczowe co do, znaczy kluczowo wpływają na wysokość rekompensaty finansowej. Jak zwiększyć szanse na wysokie odszkodowanie? Czyli po pierwsze, dokumentowanie, dokładne dokumentowanie wszystkiego, zbieranie dowodów na zaniedbania urzędników i skutki przemocy, zlecić niezależne opinie, skorzystać z ekspertów, psychologów, prawników, ekspertów z zakresu alienacji rodzicielskiej, szukanie wsparcia w organizacjach. Organizacje zajmujące się prawami dzieci mogą pomóc w nagłośnieniu sprawy i wsparciu prawnym. Działanie w kraju i za granicą. Ja nie pozostawałabym tylko i wyłącznie na procesach polskich, ale jak najbardziej poszłabym w kierunku złożenia skargi do E T P C. Jeżeli masz dodatkowe pytania, czy potrzebujesz wsparcia w przygotowaniu takiej dokumentacji do sądu, ja pod tym filmem podaję adres e-mail, pod którym taką pomoc możesz otrzymać. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za wysłuchanie.